Nie wyjeżdżasz na wakacje? Pospaceruj. Kustosz muzeum Piotr Grzegorzek zaprasza na letnie wycieczki.
Chrzanowskie Muzeum zaprasza miłośników pieszych wypraw na wakacyjne wędrówki z kustoszem. Po najładniejszych zakątkach ziemi chrzanowskiej oprowadzał będzie jak co roku przyrodnik Piotr Grzegorzek.
Muzealne w terenie. I taka akcja wycieczkowa już od kilku lat trwa i ma ona swoje takie hasło. Zawsze w czwartek o czwartej po południu, czyli kustosz czeka do czwartej i startujemy od 14 lipca do końca wakacji.
Dodajmy, że Piotr Grzegorzek wraz z utworzonym przez siebie klubem Spacerowicza propaguje poznawanie okolic Chrzanowa już od 13 lat.
Te wycieczki odbywają się pod hasłem wycieczka niespodzianka, czyli grupa musi się zebrać, zwykle do 15 minut debatujemy nad mapą i zastanawiamy się, w którą stronę w danym momencie wskazane byłoby się udać.
Czyli taka totalna improwizacja.
Tak, totalna improwizacja, aczkolwiek czasami ja już mam przygotowane z wielu trzy propozycje. Natomiast zwykle to się odbywa na tej zasadzie, że trzeba ocenić kondycję osób, które się pojawiły, bo tam, gdzie przejdzie Grzegorzek, nie zawsze musi przejść każdy inny.
Zdaniem Piotra Grzegorzka na ziemi chrzanowskiej nie brakuje zakątków wartych odwiedzenia. I nie chodzi tylko o tak znane miejsca jak Lipowiec czy Kwaczała ze słynną Arkozą.
Stoki Bukowicy, okolice Krystynowa, przejście na przykład z Trzebini do Jaworzna, bardzo ładna wycieczka na przykład Doliną Żabnika. Można się udać nieco dalej, Podłęże, Mirów.
Udział w wyprawach jest bezpłatny. Miłośnikom wędrówek wystarczą więc wygodne buty i oczywiście dobra pogoda.
No nie chciałbym być nieskromny, ale powiem tak, że ilekroć organizuję zapowiadaną wycieczkę, tyle razy mam znakomitą pogodę. Mam pewne układy tam na górze.
A kto chce zwiedzać zakątki ziemi chrzanowskiej na własną rękę, znajdzie wiele cennych informacji w przewodniku autorstwa Piotra Grzegorzka zatytułowanym Więcej niż Jura. Wydawnictwo jest dostępne w Chrzanowskim Muzeum.